Dzień dobry, w Kerala kto rano wstaje, ten ogląda takie widoki. Dzisiaj kontynuujemy naszą podróż, wracamy na łajbę, przepłyniemy się jeszcze kawałeczek, a potem jedziemy na plażę, a następnie odwiedzimy wioskę Kumarakom, gdzie będziemy mogli zobaczyć, jak wygląda prawdziwe wiejskie życie. Kolejny odcinek z serii Za kulisami Instagramerów. Tak powstają wasze ulubione fotki na Instagramie. O tak właśnie. Jest kolejka i trzeba się ustawić i ktoś ci robi zdjęcie. Więc wydarzyło się coś takiego, że tam za nami jest pan, który myje sobie zęby, oglądając wschód słońca i muszę przyznać, że jest to naprawdę coś niesamowitego. Też chciałbym mieć taką łazienkę, że wychodzisz sobie na zewnątrz, myjesz ząbki, piękny właśnie wschód słońca nad polami ryżowymi. Coś pięknego. A to jest nasze śniadanko, Kerala Leaf Cake, czyli keralskie ciastka w liściach. Do tego otrzymaliśmy piękne tosty i soczek. Nie wiem, jaki to sok, chyba sok ananasowy. To my już żegnamy naszą łódeczkę hotel i wyruszamy w dalszą podróż. Ja bym jeszcze chętnie kilka dni spędził na tej łódce, bo to jest naprawdę niezapomniane przeżycie. Słuchajcie, niepowitalny drink. Jesteśmy teraz przy plaży Mararikulam w hotelu Zandari. Zaraz wbijemy na plażę, więc dzisiaj plażujemy. Wreszcie kilka godzin na spokojnie plażowania.
Sometimes I make this life thing harder than it needs to be. Not dead yet, true shit. So why do I worry about what I can't see? I've been stressing about money for my rent, but the money that I spent last night with my friends was worth.
Słuchajcie, ta plaża to jest już coś pięknego po prostu, jak naprawdę. Jest tu naprawdę jak w raju. Guys, wait for me! Wspaniała woda, ale strasznie głęboko, już parę metrów od brzegu. Jest po prostu przepaść.
Od razu traci się grunt. Jeszcze bardzo, bardzo mocne fala, znaczy prąd, jest bardzo mocny prąd, który cię wciąga właśnie w głąb tutaj morza.
Hi guys, I'm Patrick from Germany. My blog is called German Backpacker, and I actually started on Instagram like 2 years ago. Yeah, and I kept posting my nice pictures and hoped something cool would happen. And then half a year ago, I got suddenly invited to New Zealand for an all-covered press trip. So one tip I can give you is just stick to it. It might take some time, but then suddenly something cool happens and you're gonna see that it's gonna be all worth it in the end.
Kończymy naszą plażową przygodę. Udało się zrobić parę ładnych ujęć, także dronem, za to dziękuję oczywiście organizatorom, czyli Kerala Blog Express. A tak naprawdę to najbardziej chciałem podziękować moim widzom, dzięki którym jestem tutaj w Kerali, bo to dzięki waszym głosom pojechałem na ten wyjazd dla blogerów, za co jestem mega, mega wdzięczny. I będę to pewnie wiele razy jeszcze powtarzał. A teraz chodźmy na lunch. Jedzenie mają naprawdę wyśmienite. Zazwyczaj w hotelach mamy bufet, więc można wybrać bardzo dużo różnych potraw indyjskich, szczególnie różne curry, masala, różne sałatki. To wygląda fajnie. Jak zwykle talerz pełen smakołyków. Tutaj jest kurczak masala, kartofelki, sałatki. To jest chleb chapati, to pasuje naprawdę do wszystkiego, można to polać jakimś sosem. I ważna wiadomość dla wegetarian, będziecie bardzo zadowoleni w Indiach. Naprawdę jest tu dużo, dużo wariacji dla was. Nie musicie się martwić, że nie możecie znaleźć jedzenia bez mięsa. Jest tego pod dostatkiem. Dojechaliśmy do miasta Kumarakom. Jak zwykle telewizja na nas czeka. Pozdrawiamy telewizję indyjską. Pozdrawiamy. Jesteśmy w szoku. Po raz pierwszy mam możliwość kupienia czegoś w normalnym, lokalnym sklepie.
5 rupee, 5 rupee, 5 rupee.
Mango juice, please?
Ah, mango juice.
Yes, please. Hello. <laughs> Kupiłem soczek w kartoniku za jedyne 15 rupii. Przelicznik gdzieś tu na ekranie. Strasznie tanio. Pierwszy raz kupuję coś normalnie w sklepie, a u zwykłego mieszkańca lokalnego, a nie gdzieś tam w restauracji czy w hotelu. Jest absurdalnie, absurdalnie tanio, naprawdę. Hi, how are you? <laughs> Very cute!
Can I take a picture of you?
<laughs> My teraz statkiem do wioski, która jest taką specjalną strefą turystyczną, odpowiedzialnej turystyki, gdzie będziemy mogli doświadczyć różnych lokalnych zwyczajów. Jak zwykle królewskie powitanie, kwiatki, telewizja.
Thank you.
One go, one go in? Okay. <laughs> Tutaj będziemy mogli spróbować wejść na drzewo kokosowe. Zobaczymy, czy mi się uda. Spróbuję, spróbuję. Tu mamy taki specjalny przyrząd dla początkujących do wchodzenia na drzewo kokosowe. Zobaczymy, jak to się używa.
Okay.
A, sprytne. Jak po schodach. No, jestem bardzo podekscytowany. A spróbuję pierwszy raz w życiu wejść na drzewo kokosowe. Zobaczymy, czy mi się uda. Przynajmniej kilka metrów, albo metr, cokolwiek. Too much? Okej. Tutaj możemy pomachać. Udało mi się po raz pierwszy w życiu wspiąć na drzewo kokosowe. Oczywiście tylko kawałek, bo na samą górę tam wysoko nie idę. Dziękuję.
The flowers match my flowers on my shirt.
Możemy zobaczyć, jak pani przygotowuje sznurek z kokosa, tutaj kilka fragmentów. To wszystko szybciutko związuje. Tak wygląda gotowy sznurek. Oczywiście. It's very strong, bardzo mocny jest ten sznurek.
I'm going to wash my hair.
A to jest tradycyjny sposób przyrządzania szamponu z hibiskusa. Ściska się liście, dodaje wody i powstaje naturalny szampon.
Yes. But is it just water or
Zapraszamy do Kerali.
Zapraszamy do Kerala.
Zapraszamy do Kerali.
Zapraszamy do Kerala.
<laughs> Very nice, very nice. How do you say that in Malayalam language?
കേരളത്തിലേക്ക് സ്വാഗതം.
<laughs> Okay. How do you say that?
കേരളത്തിലേക്ക് സ്വാഗതം.
Kerala Lateke?
സ്വാഗതം.
Kerala Lateke Swagada.
Yeah.
Kerala Lateke Swagada.
ആ.
Okay, Polish is easier.
Yeah.
<laughs> Jedziemy dalej prawdopodobnie, więc tak wygląda odpowiedzialna turystyka tutaj w Kerala. Generalnie nie jest to specjalnie drogie, kosztuje około 20-30 dolarów za taki półdniowy lub całodniowy program. Zarobione pieniążki przeznaczane są oczywiście na lokalną społeczność, dzięki czemu żyje się lepiej, mają pieniążki z turystów, więc wszyscy są zadowoleni. Nie wiem, czy te drinki są tutaj już wliczone w wycieczkę, czy nie, ale biorę. Kokos zawsze. Guys, coconut cheers.
Okay.
Cheers, coconut cheers, na zdrowie.
Dziękuję. A, zapomniałem powiedzieć, że Kerala to jest właściwie kraina kokosów. Nazwa Kerala oznacza właśnie krainę kokosów, po prostu. Dlatego jest dużo kokosów, które są naprawdę super. Takiego kokosa możecie kupić jako turysta za około 40 rupii, czyli chyba z pół dolara, jeśli się nie mylę.
Hi, my name is Liz van Dyson. I'm from Switzerland, originally from Malaysia, and I write and I am the editor of www.sunstylefiles.com, the online summertime magazine. My tip for aspiring social media creators would be always find a niche that you truly, truly love. That it could be something that starts off as a hobby to something that you love doing, and eventually it will pay off. So that's my tip for today. Thank you for your time and have fun. Bye.
Idziemy za tymi panami, ponieważ oni mają flaszkę, gdzie mogli się napić lokalnego napoju alkoholowego Tori.
Toddy. Toddy means alcohol making here.
And then we will get the toddy dropper.
ഒരെണ്ണം കാണിച്ചാൽ
Do nacięcia
Immediately when it's extracted, toddy is very sweet.
See, now he is cutting the coconut flower.
sok Tori wypływa właśnie z tego nacięcia gałęzi.
Please look at there. He is cutting the coconut flower and
Stawia się garnek, żeby ten sok spływał i potem się go zbiera 2 razy dziennie.
അടുത്ത് 3 മണിക്കൂർ കഴിഞ്ഞിട്ട്
I to już jest gotowy napój alkoholowy Tori o mocy 8 voltów.
മതി മതി നിൽക്കട്ടെ, ഒന്ന് ഒരെണ്ണം കൂടെ കൊടുത്തിട്ട്. Wait wait.
Próbujemy.
I want to try it.
Cheers! W takim razie próbujemy Tori. Jest to lokalny alkohol ze sfermentowanego soku z drzewa kokosowego. <laughs> O, widzicie, smakuje jak sfermentowane coś. Jest trochę słodkie. No czuć to, że to jest taki sfermentowany po prostu domowej roboty alkohol. Ale smaczne, musiałem się do tego przyzwyczaić. Ale wchodzi, wchodzi, odświeża bardzo. Bardzo czuć zapach i smak kokosa. A teraz będzie pokaz rzucania sieci rybackich. Zobaczymy, czy coś złowi. Did he catch anything? Nie udało się tym razem nic złapać. Oto, moi drodzy, jest lokalny owoc główny, czyli jackfruit. To jest to oficjalnie uznany lokalny owoc, taki jakby narodowy owoc Kerali. Zdejmujemy jeden z tych owoców, już są dojrzałe.
ചേട്ടാ നടന്നോ? ആ ഇപ്പോഴല്ലേ?
Który wybierze? Ten?
അല്ല, അവരെ ഒന്ന് വിളിച്ചാൽ.
Piękny.
ആ, വിളിച്ച് വിളിച്ച് എല്ലാവരും വിളിച്ചു.
Się poleci.
There it goes.
To próbujemy, ile to waży.
Is it heavy enough? Do you think I could?
Całkiem, całkiem. Myślę, że z 7-8 kg to będzie miało. Nice. Yeah, we can really use this as weights, yeah, for workout.
As weight?
ഈ ചക്ക നിങ്ങൾ എന്തൊക്കെ ചെയ്യും ചേട്ടാ?
ചക്ക വേവിക്കും. ഇപ്പോൾ ഈ പരുവത്തിൽ വേവിക്കാറില്ല. ഇല്ല, വിളഞ്ഞില്ല, വേവിക്കും.
Try?
Próbujemy. Nie jeść tych nasion.
But normally isn't it more yellow?
To się je. Smacznego. Dziwny ma smak. Trochę wygląda jak kapusta pekińska, prawdę mówiąc. <laughs> Wiem, że to dziwnie zabrzmi, ale to troszkę przypomina kapustę. Nie ma jakiegoś specjalnie wyraźnego smaku, bardzo delikatne. Troszkę słodkie to jest. Im dłużej się trzyma w ustach, tym dłużej ta słodycz się wydobywa. I tak wyglądają odwiedziny w lokalnej wiosce, żeby zobaczyć, jak żyją tutaj właśnie mieszkańcy Kerali. Ciekawe doświadczenie, nie jest to specjalnie też i drogie dla turysty. Myślę, że warto, aczkolwiek wiadomo, że to jest taki skansen turystyczny, prawda? Więc jest to ustawka taka pod turystów. Jest to sympatyczne, można sobie porobić zdjęcia z dziećmi, wszyscy się uśmiechają, jest bardzo fajnie, pokazują wam różne rzeczy, można różnych właśnie te przysmaków spróbować, więc jest to na pewno jakaś ciekawa alternatywa. Nie wiem, jakby to wyglądało, gdyby ktoś sam właśnie chciał troszeczkę pozwiedzać, pójść do jakichś wiosek, prawda, czy coś. To już musicie sami spróbować w trakcie waszej podróży po Kerali. Ja dziękuję za uwagę. Kończymy ten odcinek, bo już tak jest pewnie za długi i potem będzie problem z montażem. Widzimy się w kolejnych vlogach prosto z Kerali. Do zobaczenia.
Same old mask. But tonight I got the cool and I wanna go dance with you. So if you are in the mood, it's worth it. We don't belong.